Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na kanale Natura Piękna. Ja jestem Sylwia i przychodzę z kanału Ninette Blog. W dzisiejszym odcinku chciałabym przekazać Wam kilka prostych trików, jak makijażem sprawić, by Wasze oko wydawało się większe. Nie jest to trudne, makijaż oka jest naprawdę łatwy i szybki do wykorzystania na co dzień. Więc jeżeli borykacie się z tym, że Wasze oczy są dosyć małe i optycznie chciałybyście je powiększyć, to zapraszam do zostania ze mną dalej. Na początek podkład. Dzisiaj zdecydowałam się na produkt matujący, który przykryje mi wszelkie niedoskonałości, a także będzie kontrolował wydzielanie sebum w ciągu dnia. I w tym celu wybrałam podkład marki KOBO Matte Makeup w odcieniu 101 Ivory. Pod oczy oraz dla wyrównania kolorytu na powiece rozświetlający korektor z KOBO Modeling Illuminator, oczywiście w jaśniejszym odcieniu, czyli 101. Już na tym etapie możemy zadbać, aby nasze oczy wydawały się większe, dobrze rozświetlając okolice wokół nich. Całość utrwalam transparentnym pudrem sypkim marki My Secret Loose Transparent Powder, dzięki któremu cały makijaż będzie scalony, a także super trwały. Nie zapominam o okolicach pod oczami, aby korektor w tym miejscu mi się nie zrolował. W tym instruktażu głównie skupiamy się na makijażu oka, dlatego kontur będzie dosyć delikatny. I najpierw użyję matowego pudru brązującego do twarzy i ciała z My Secret, który doskonale podkreśli moją opaleniznę, a także bardzo fajnie wymodeluje mi twarz. Na policzki wybrałam róż w bardzo delikatnym, chłonnym, matowym odcieniu i jest to numerek 201 marki Sensique. A szczyty kości policzkowych oraz środek twarzy rozświetlę za pomocą pudru rozświetlającego marki KOBO Highlighter Powder w odcieniu 309 Golden Light. Dzisiejszy makijaż oczu zacznę od podkreślenia moich brwi, które są równie ważne jak chociażby pomalowanie rzęs za pomocą tuszu. Tworzą one taką jakby ramę dla twarzy, która wygląda zdecydowanie bardziej wyraźnie, a przez podniesienie łuku brwiowego oczy wyglądają na większe. Do ich stylizacji użyję dzisiaj dwóch produktów. Najpierw cienia do brwi w odcieniu 303 Brunette, a następnie utrwalę je za pomocą modelującego żelu do brwi, również marki KOBO w odcieniu 2 Medium Brown. Niemalże na całą powierzchnię powieki ruchomej nakładam najjaśniejszy cień z palety Nude Eyeshadow Set marki KOBO.
Nakładam go palcem, aby uzyskać lepszą pigmentację na skórze, a także żeby cień mi się nie osypywał. Największą koncentrację koloru staram się uzyskać na samym środku powieki ruchomej. Następnie załamanie powieki delikatnie zaznaczam brązowym, matowym cieniem marki My Secret w odcieniu 506, pamiętając, by rozcierać go ku górze w stronę łuku brwiowego, a także w stronę końca brwi, nigdy do dołu, bo to optycznie zmniejszy nam oko. Tuż przy linii rzęs, mniej więcej od środka powieki, nakładam czarny, matowy cień, dzięki któremu uzyskam efekt wydłużonego oka oraz zagęszczonych rzęs. Cień ten pochodzi z palety Matte Eyeshadow Set marki KOBO. Pamiętajcie, aby w zewnętrznym kąciku oka ten cień wyciągać również do góry w stronę końca brwi, nigdy do dołu, bo to optycznie zamknie Wam oko. Pod łuk brwiowy nakładam jasny, matowy cień o numerku 505 z My Secret, dzięki któremu również optycznie podniesiemy łuk brwiowy, a dzięki czemu nasze oko będzie wydawało się nieco większe. Na dolną linię wodną nakładam jasną, cielistą kredkę z My Secret Satin Touch Kohl w odcieniu Nude. Dzięki temu oko będzie wydawało się bardziej otwarte, większe, wyspane. Na sam koniec zostało wytuszowanie rzęs. To również jest bardzo istotny krok w tym, aby uzyskać efekt powiększonych oczu. Istotne jest, aby rzęsy były doskonale rozdzielone, wydłużone oraz delikatnie podkręcone. W tym celu dzisiaj zdecydowałam się użyć tuszu marki Sensique Volume Explosion, oczywiście w kolorze czarnym, który optycznie również otworzy mi oko. Tusz ten ma świetną silikonową szczoteczkę, która przepięknie rozczesuje rzęsy, nie sklejając ich. Nie zapominajmy wytuszować również dolnych rzęs. Jeżeli chodzi o usta, to w związku z tym, że nie odgrywają one głównej roli w dzisiejszym makijażu, zdecydowałam się nałożyć na nie coś nieco delikatniejszego i wybrałam pomadkę marki KOBO z serii Fashion Color w odcieniu 101 Cinnamon. To by było na tyle, cały makijaż jest już skończony. Jak mogłyście zobaczyć, jest on naprawdę łatwy w wykonaniu, nie wymaga od Was nie wiadomo jakich umiejętności. Efekt większego i bardziej otwartego oka można uzyskać naprawdę w kilka minut i przy niewielkim nakładzie finansowym, bo wszystkie kosmetyki, które Wam dzisiaj tutaj pokazałam, są dostępne w drogerii Natura. Mam nadzieję, że widzicie różnicę pomiędzy okiem niepomalowanym a okiem z makijażem. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy makijaż Wam się spodobał, a jeżeli wykorzystałyście te triki, to napiszcie, czy u Was one również się sprawdziły. Zachęcam do dawania łapek w górę oraz do subskrypcji kanału Natura Piękna, aby nie ominąć żadnego filmiku, który się tutaj pojawia. Ja się tymczasem żegnam i do zobaczenia już kolejnym razem. Pa!